Witajcie kochani. Dzisiaj stroik od podstaw. Nagrałam Wam nawet mieszanie cementu, bo często dostaję zapytania dotyczące proporcji. Sądziłam, że takie porady są już zbędne, ale co rusz dochodzą do mnie nowe osoby, które nie natrafiły jeszcze na te wcześniejsze filmy, gdzie wszystko tłumaczyłam. Teraz nie widzę sensu, aby za każdym razem zaczynać film od zera, ale ten jeden raz postanowiłam Wam przypomnieć. Cement wsypujemy do wody. Sypiemy, mieszamy, dosypujemy, mieszamy i tak w kółko, aż osiągniemy satysfakcjonującą gęstość. No właśnie, czyli jaką? I teraz tak, im gęściej, tym łatwiej się pracuje. Ja lubię bardzo rzadki cement, bo jak coś z niego wyjmuję i przekładam w inne miejsce, to mam tylko brudną gałązkę, łodyżkę, a nie wyjmuję łodygę oblepioną grubą warstwą cementu. Tak już się przyzwyczaiłam i nie stanowi to dla mnie żadnego problemu. Lubię pracować z taką, nazwijmy to, zupą. Już nawet nie używam gąbki, która wsiąka wodę i pomaga zyskać fajną konsystencję. Dlatego nie wiem, co Wam doradzić, bo to kwestia indywidualna, ale generalnie uzyskujcie jak najgęstszy cement. Tylko uwaga, bo jak już jest mocno gęsty, to spokojnie z dosypywaniem, bo ten moment, kiedy jest jeszcze ok, a po sekundzie robi się sucha breja, jest bardzo krótki, ale w razie czego odratujemy to dolewając ciut wody. Jak zapewne zauważyliście, jakby tak mniej się dzieje na moim kanale ostatnimi czasy. Ale to dlatego, że uznałam, że po tych trzech wspólnych latach i ponad trzystu filmach, które Wam dałam, zasługujecie na coś wyjątkowego i nie chcę zanudzać Was kolejną nijaką kompozycją, których na polskim YouTubie, no cóż, coraz więcej. Postanowiłam, że będę wrzucać tylko naprawdę wyjątkowe, niebanalne propozycje. Nie zależy mi na masówie i zdobywaniu wyświetleń. Szanuję Was, szanuję Wasz czas, dlatego u Decorium będzie teraz rzadziej, ale ciekawiej. Mam nadzieję. Dzisiaj kompozycja nagrobna, ale wyszła mi tak idylliczna, tak baśniowa, że szkoda wynosić ją na cmentarz. Ponadto to propozycja stroika świątecznego bez kwiatów. Polecam Wam, aby punktem wyjściowym Waszych bożonarodzeniowych stroików, szczególnie tych nagrobnych, było właśnie drzewo. Solidny kawał fikuśnej gałęzi to zagwarantuje, powiedzmy, połowę sukcesu. Niech to będzie taki punkt centralny Waszej kompozycji, na bazie którego oprzecie resztę dodatków.
Moja kompozycja jest z nutą opowieści. Mamy fragment lasu, w którym żyją sobie zwierzątka. Być może szykują się właśnie do świąt. Bardzo cieszy oko taka kompozycja, a o to przecież chodzi. Ma być interesująco, intrygująco, efektownie, ale z umiarem, klasą i estetyką. Po wykonaniu tej dekoracji oficjalnie rozpoczęłam przygotowania do świąt i mój dom wraz z jego domownikami wszyscy utonęliśmy w brokacie. Znacie to? Przy tej dekoracji było dużo pracy z pistoletem. W cemencie umieściłam tylko żywe gałązki i drzewo, w sumie dwa kawałki drzewa. Zostawiłam stroik na dobę, a gdy upewniłam się, że cement stwardniał, że wszystko unieruchomił, wzięłam się za no chyba tak naprawdę dekorowanie tej kompozycji, tej bazy wyjściowej. Co mogłam, zamocowałam za pomocą zielonego cienkiego drucika. To moim zdaniem jest pewniejsza metoda umieszczania elementów w kompozycji niż klej. No ale reszta, tak czy siak, musiała zostać zamocowana za pomocą pistoletu i kleju. Często jest tak, że to, co przyklejamy do drzewa, może nam odpaść. Istnieje takie ryzyko, bowiem gdy suche drzewo zwilgnie, klej puści. Może się tak zdarzyć, więc z tym trzeba uważać. Dlatego na przykład jelonki oprócz na klej przyczepiłam także na drut. Ale to także jakby ktoś nazbyt ciekawski wepchnął w mój stroik swoje ręce.
Fajna zabawa przy takiej dekoracji nie ma końca, ale i sprzątanie później także. Co myślicie, co sądzicie? Podoba się? Bardziej do domu czy na cmentarz? Piszcie w komentarzach. Jestem ciekawa waszego zdania.